Pierwszy Jana Apostoła, rozdział czwarty. Umiłowani, nie wierzcie każdemu duchowi, ale badajcie duchy, czy są z Boga, gdyż wielu fałszywych proroków wyszło na świat. Po tym poznacie Ducha Bożego. Każdy duch, który wyznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, jest z Boga. Każdy zaś duch, który nie wyznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, nie jest z Boga. To jest duch antychrysta, o którym słyszeliście, że nadchodzi i już teraz jest na świecie. Dzieci, wy jesteście z Boga i zwyciężyliście ich, ponieważ ten, który jest w Was, jest większy niż ten, który jest na świecie. Oni są ze świata, dlatego mówią o świecie, a świat ich słucha. My jesteśmy z Boga. Kto zna Boga, słucha nas. Kto nie jest z Boga, nie słucha nas. Potem poznajemy Ducha Prawdy i Ducha Błędu. Umiłowani, miłujmy się wzajemnie, gdyż miłość jest z Boga. I każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, gdyż Bóg jest miłością. Przez to objawiła się miłość Boga ku nam, że Bóg posłał na świat swego jednorodzonego syna, abyśmy żyli przez niego. Na tym polega miłość, że nie my umiłowaliśmy Boga, ale że On nas umiłował i posłał swego syna, aby był przebłaganiem za nasze grzechy. Umiłowani. Jeśli Bóg tak nas umiłował, to i my powinniśmy się wzajemnie miłować. Boga nikt nigdy nie widział, ale jeśli miłujemy się wzajemnie, Bóg w nas mieszka, a jego miłość jest w nas doskonała. Po tym poznajemy, że w nim mieszkamy, a on w nas, że dał nam swego Ducha. My zaś widzieliśmy i świadczyliśmy, że Ojciec posłał Syna, aby był zbawicielem świata. Każdy kto wyzna, że Jezus jest Synem Bożym, w tym mieszka Bóg, a on w Bogu. My poznaliśmy i uwierzyliśmy w miłość, którą ma Bóg do nas. Bóg jest miłością. A kto trwa w miłości, mieszka w Bogu, a Bóg w nim. W tym jest doskonała miłość, w nas, abyśmy mieli ufność w Dniu Sądu, że taki on jest i tacy my jesteśmy na świecie. W miłości nie ma lęku, ale doskonała miłość usuwa lęk. Bo lęk przynosił udrękę, a kto się boi, nie jest doskonały w miłości. My go miłujemy, ponieważ On pierwszy nas umiłował. Jeśli ktoś mówi miłuje Boga, a nienawidzi swego brata, jest kłamcą. Kto bowiem nie miłuje swego brata, którego widzi, jakże może miłować Boga, którego nie widzi? A takie przekazanie mamy od Niego, aby ten, kto miłuje Boga, miłował też swego brata.